Cześć, witam Was w kolejnym filmie, tym razem z moim kotem Kociołkiem. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć nieco na temat pewnej rzeczy, która ciekawi większość pewnie z dziewczyn, które dopiero zaczynają blogowanie lub chciałyby zacząć współpracę. I to jest współpraca ze sklepem Born Pretty Store, z którym większość polskich blogerek, przynajmniej paznokciowych, ma współpracę w tej chwili. No i ja też do tych blogerek, które współpracę mają, się zaliczam. I chciałabym Wam opowiedzieć o dwóch rzeczach, szczególnie o tym, jak z nimi współpracować, jeżeli chodzi o współpracę regularną i jak współpracować z nimi, jeżeli chodzi o punkty. O punktach możliwe, że są takie osoby, które nie wiedzą, a jest to bardzo fajny sposób na obniżenie sobie ceny danych produktów.
Jakiś
Czas temu napisałam na stronie Born Pretty, jest taki specjalny formularz dla blogerów, którzy chcą rozpocząć z nimi współpracę. Napisałam do nich ten formularz i tak jakby bez echa on się odbił. Stwierdziłam, że dobra, mam pewnie za mało obserwatorów, nie są zainteresowani. Ale po jakimś czasie przyszła do mnie na bloga, nie wiem, czy to miało jakiś związek z tym formularzem, czy nie. Jedna z tych pracownic z tego sklepu napisała komentarz na moim blogu, czy jestem zainteresowana współpracą z nimi.
komentarz?
No i ja odpisałam maila do niej, którego zostawiła mi w tym komentarzu, że tak, jestem zainteresowana i chciałabym się dowiedzieć, na czym polega współpraca. Współpraca z nimi polegała na tym, że miałam 9 dali mi konkretną listę rzeczy, z których mogłam sobie wybrać 3 rzeczy do 9 dolarów wartości razem.
Dolarów?
Wiecie, im zależy na tym, żeby były opinie na temat jakichś tam produktów, żeby były także wybierali takie rzeczy, które miały bardzo mało ocen.
Zdjęcia.
Przez co były mniej interesujące dla mnie oczywiście. No ale dobra, wybrałam te 3 rzeczy i po jakimś czasie napisała do mnie maila ta sama kobieta i mówi, że jak tam moje opinie, nic takiego, wiecie, narzucającego, tylko po prostu dopytała się, jak tam mi idzie. No to ja mówię, że no w sumie wszystkie 3 opinie na temat tych produktów już są na moim blogu, podałam jej linki. No i ona mi odpisała jakby z automatu, miałam wrażenie, prosi mnie, żebym umieściła zdjęcia na stronie internetowej, za które mogę dostać punkty, ale o punktach za chwilę.
Pewnie umieściła chwilę.
Poprosili mnie jeszcze o umieszczenie banera na blogu, tak. Wysłali mi konkretny baner z kodem tym 10% zniżki. Jeżeli 10 osób kupi z tym kodem coś na stronie, to wtedy oni organizują rozdanie, ale ani razu nic takiego do mnie oni nie napisali, więc nie wiem tego na 100%, nie wiem, na jakiej zasadzie to jest konkretnie.
Słyszałam.
Ja rozmawiałam akurat z Alice i później ona do mnie napisała jeszcze pytanie, czy ja bym mogła wsadzić linki do tych konkretnych produktów oraz mój kod, ten zniżkowy do każdego posta, który napisałam z opinią. I powiem szczerze, że trochę mnie to zdenerwowało pierwszy raz na temat tego sklepu, że oni ode mnie żądają, żebym wsadzała linki, mimo tego, że ja już to zrobiłam. Czyli wychodzi na to, że nawet nie zajrzeli do tych opinii, a twierdzili, że takie super te opinie nie wiadomo jakie na temat tych produktów, więc szczerze powiedziawszy trochę mnie tutaj to podejście zdziwiło. Ja rozumiem, że oni mają bardzo dużo współpracy i patrzenie na wszystkie posty to jest przesada, ale niech chociaż nie piszą, że moja opinia była bardzo informative i thanks for beautiful cooperation, jeżeli oni wcale tak nie uważają, tak? Albo w ogóle nie przeczytali mojego posta. I po tym czasie była cisza przez jakieś 2 miesiące chyba i później znowu do mnie napisali, czy nie jestem zainteresowana kolejnymi produktami. Znowu miałam do wyboru 3 produkty z wybranych z listy i tak z nimi pracowałam chyba 2 czy 3 razy. <clears throat> I za trzecim razem wydawało mi się, że już do mnie nie napiszą, bo się tak przedłużał, ten czas przedłużał. I ja wtedy też postanowiłam, że więcej już dla nich opinii nie będę robić, ponieważ dają opcje punktowe. A dla mnie opcja review, czyli tego, co oni żądali na początku, czyli tak, zrobić zdjęcia, ewentualnie filmik nagrać, wysłać im ten link, opisać w tym poście czy tam w tym wideo, powiedzmy napisać te linki, opisać to wszystko, jak to wygląda, skąd to jest wzięte, szukać tych linków później. Dla mnie to było tyle roboty, że się tak męczyłam nad tymi postami z recenzjami dla nich, że stwierdziłam, że chyba mi się mało opłaca dostać płytkę, którą wykorzystam raz. Nie wiem, czy wiecie, jaka jest wielka moja kolekcja, ale mam koło 100 płytek takich właśnie ośmiokątnych i trochę okrągłych, że nie opyla mi się troszeczkę za płytkę, za dolara wkładać naprawdę dużo roboty jest nad jednym postem, jeżeli ktoś z Was nie robi postów sam, samodzielnie, tylko po prostu ogląda filmy moje, to nie wie, ile to jest naprawdę roboty. Tak sobie usiąść, zedytować, popracować, naprawdę pomalować te paznokcie, później trzeba je zmyć, później znowu coś pomalować. Mimo tego, że to się wydaje, że to jest fajna zabawa i to jest hobby, to naprawdę czasami męczy, szczególnie, że ja w tym momencie mam przygotowane około 30 postów takich na fest, które mogłabym dodać teraz na bloga. Czyli ja praktycznie robię po 3-4 posty naraz, więc dla mnie to jest naprawdę dużo roboty. A pracuję do tego na pełen etat, a w weekendy no, mam swoje obowiązki też inne poza blogiem, więc nie mogę też spędzać całego dnia na komputerze.
Także, koniec marudzenia i teraz może pozytywne rzeczy. Od tamtego czasu się nie odzywają, to tak minął może miesiąc, może dwa od ostatniej recenzji. Pewnie się skuszę znowu i pewnie znowu zamówię od nich te do recenzowania produkty, jeżeli do mnie napiszą, natomiast no, radzę się poważnie zastanowić, czy opłaca się Wam za dwie płytki za darmo siedzieć naprawdę długie godziny i pracować nad tymi postami. Natomiast przejdźmy teraz do tej bardziej przyjemnej rzeczy, czyli do punktów. Punkty na Born Pretty są takie, że macie przy każdym produkcie macie opcję dodaj zdjęcie, dodaj film, dodaj review, czyli tam opinię na stronie. Jest jeszcze coś takiego jak affiliate link, czyli możecie zostawić link do posta na przykład na Facebooku, albo do Instagrama, albo do waszego bloga, gdzie wspominacie tylko o ich stronie i piszecie, że na przykład bardzo fajna promocja jest teraz na Born Pretty, spójrzcie proszę. I taki link do Facebooka powiedzmy zostawiacie na tej stronie i to jest pierwsza rzecz. Za takie opinie możecie dostać tyle punktów. Później macie opcję dodania zdjęcia. Za zdjęcie jest, jeżeli się nie mylę, 30 punktów, to też gdzieś tutaj się pojawi za chwilę. Później macie opcję dodania filmu. Film musi być dodany z YouTube'a bezpośrednio, czyli zostawiacie link, ten co macie normalnie na górze strony, jeżeli wstawiacie film. I musicie zostawić też wasz user ID od YouTube'a, czyli na przykład u mnie to jest kokietka. I za wideo możecie dostać najwięcej punktów, ponieważ jeśli się nie mylę, od 99 punktów już. Jeżeli jest to pierwsze wideo na stronie, a jeżeli jest to któreś z kolei, no to już tam są mniejsze te kwoty. Z tego co ja widzę, najbardziej się opłaca dodawać wideo, natomiast wideo jest najwięcej pracy oczywiście potrzeba nad nim, bo trzeba je ładnie zedytować, dodać na YouTube'a, trzeba mieć to konto na YouTubie w ogóle, co w sumie tak w gruncie rzeczy nie jest takie trudne. <laughs> Myślę, że każda z Was wie, jak sobie założyć konto na YouTubie. I ja z tych punktów więcej rzeczy dostałam od Born Pretty niż z tych recenzji. Dlatego ja się przerzucam na punkty, bo mi się bardziej po prostu opłacają. Mam mniej roboty, robię wtedy, kiedy mi się podoba, a nie, że mam na głowie jakiś tam deadline, że oni mi powiedzieli, że mam miesiąc na to. Zresztą oni raczej nie dają konkretnych terminów, ale im szybciej robisz, tym więcej ci dają tych współprac, powiedzmy, nie? No. I to w sumie tyle. Ja polecam tą wersję punktową, bo nie musisz mieć ani bloga, ani nie musisz mieć... Znaczy konto na YouTubie musisz mieć, ale nie musisz być znany, żeby oni ci dali za to punkty.
Aha, jeszcze jest jedna rzecz. Jeżeli dodajecie wideo na stronę Born Pretty, musi się Wam pokazać taki czerwony napisik, nie wiem, na przykład XY200. I wtedy wiecie, że się ten film jakby załadował. I raczej za wszystkie filmy, z tego co mi wiadomo, się dostaje punkty, natomiast nie za wszystkie zdjęcia się dodaje punkty. Można ewentualnie spróbować jeszcze raz dodać jakieś zdjęcie, to wtedy może przemyślą jeszcze raz, czy nie chcą jednak Wam dać tych punktów. To bardzo różnie zależy od tego, jaki oni mają nastrój chyba, albo czy z automatu dodadzą, czy nie dodadzą. To jest ciężko powiedzieć, które zdjęcia oni uznają, a którego nie uznają. A czasami dodam 3 takie same i mi uznają, a czasami dodam 5 różnych i nie uznają mi żadnego. Więc to jest ciężka sprawa. Z taką ilością zdjęć, jakie ja mam i z taką ilością filmów, które ja mam, szczególnie z tutorialami, to dla mnie to nie jest trudne, żeby sobie tam raz na, nie wiem, 3 miesiące powiedzmy coś kupić. Każdego centa dolarowego jest jeden punkt, więc 1000 punktów możecie jednocześnie na jedno zamówienie wydać, więcej nie niestety. Także na przykład jak jest coś naprawdę bardzo fajnego za 30 dolarów, to nie ma opcji, żebyście sobie uzbierały niestety. Natomiast to jest i tak całkiem niezła zniżka 10 dolarów. Na przykład ja zbieram w tej chwili na ten pokrowiec taki z 4 slotami na płytki. Ale dobra, do meritum. Oczywiście nie wiem, czy umieściłam wszystkie informacje, które chciałam w tym filmie, ponieważ zjadło mi część nagrania. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania na temat tego, jak ta współpraca z Born Pretty się układa i chcecie coś konkretnego wiedzieć na ten temat, to bardzo proszę zostawić pytania na dole. Ja się w tej chwili z Wami żegnam. Mam nadzieję, że do zobaczenia niedługo. Na razie, cześć. Nie, masz się położyć albo nie zostajesz tu, albo się kładziesz. Tak. <clears throat> No cześć, kotku. Już. Już? No jeszcze drugi. Fantastycznie. Nie nagram tego filmu dzisiaj. No, dobrze, już. Już się połóż. Już się połóż. Mhm. Kociara, nie?
Ja rozmawiałam akurat... Czy już mógłby się położyć? Proszę. A ty? Proszę. Połóż się. No połóż się. Zaczyna się nowo. Zaraz się baterie wyładują i tyle będzie z tego mojego nagrywania filmów, nie?